Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy 25 kwietnia, dzisiaj jest czwarta niedziela wielkanocna, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza niedziela, kochani, to niedziela dobrego pasterza. I z dzisiejszej Ewangelii wyciągnąłem takie trzy cechy, które można przypisać dobremu pasterzowi. Po pierwsze, on oddaje życie za swoje owce. Po drugie, on zna swoje owce, nie są dla niego anonimowe. I po trzecie, on stara się jednoczyć całe stado, jednoczyć swoje owce. Szatan, kochani, natomiast robi coś zupełnie przeciwnego. On nie tylko, że nie oddaje życia za swoje owce, ale on odbiera im życie. Przypomina bardziej takiego wilka, który wyłapuje jakąś taką słabszą sztukę i stara się ją wykorzystać i zjeść. Dobry pasterz, kochani, zna swoje owce i owce znają głos swojego dobrego pasterza. Natomiast szatan stara się wprowadzić takie błędne i czasem sprzeczne ze sobą komendy, polecenia, które sprawiają, że owca staje się dezorientowana. Ona nie wie, w którym kierunku tak naprawdę powinna iść. I również w naszym życiu czasem też tak bywa, że czasem jeżeli z kimś nie chcemy mieć dobrych relacji, to mówimy: nie chcę cię znać, nie odzywaj się do mnie, nie znam cię. Pamiętam, kochani, opowiadanie pewnego księdza, który był świadkiem, jak pewien Beduin palestyński szedł z owcą przez miasto. Beduin wszedł do sklepu, owca natomiast jak potulny piesek po prostu czekała sobie przed sklepem. Ktoś inny wychodził ze sklepu, próbował ją zwabić, ona jednak nie reagowała na głos innego pasterza, innego człowieka. Natomiast kiedy on wyszedł, wystarczy, że powiedział słowo i ona natychmiast poszła za nim. Myślę, że my również powinniśmy iść za głosem dobrego pasterza, który powie do nas i powinniśmy jego i tylko jego słuchać. Dobry pasterz stara się jednoczyć swoje owce, natomiast szatan stara się je skłócić. Tak jak niektórzy rządcy, władcy starali się kierować taką zasadą dziel i rządź. Kiedy podzielisz ludzi pomiędzy sobą, to wówczas będziesz miał większy wpływ na nich, żeby oni nie mieli takiej connection, takiej wspólnoty ze sobą. Kochani, połowa sukcesu drużyny piłkarskiej leży w tym, czy zespół jest zgrany, czy wiedzą o tym, że mogą liczyć na drugiego człowieka. Czy przypadkiem nie jest tak, że każdy będzie starał się jakoś pokazać siebie jako takiego indywidualistę, czy będzie dbał jednak o zgranie całego zespołu i o sukces całej grupy? Podobnie, kochani, jest ze strażą pożarną. Kiedy wiesz o tym, że masz zgrany zespół, że możesz liczyć na swoich kolegów, że oni cię nie zostawią, kiedy wejdziesz w ogień, żeby ratować ludzi, kiedy twoje życie będzie zagrożone, wiesz o tym, że oni wrócą do ciebie, że oni zrobią wszystko, żeby ciebie ratować i ty również zrobisz wszystko, żeby ratować ich, to wówczas tworzycie taką wspólnotę. I również Pan Jezus jako dobry pasterz stara się, żebyśmy my byli zgrani ze sobą. Natomiast szatan stara się jak najbardziej nas podzielić. Oczywiście, kochani, nie musimy być wszyscy tacy sami. Możemy być różni i nawet bogactwo w społeczności polega na tym, że jesteśmy różni, że uzupełniamy się. Również w Kościele są różne duchowości, różne zakony, Różne nurty, które sprawiają, że Kościół jest o wiele bardziej bogaty. Jest to coś, co moglibyśmy nazwać jedność w różnorodności. Dobry pasterz oddaje życie za swoje owce. I od razu, kochani, przypominają mi się moi współbracia franciszkanie. Na pierwszym miejscu ojciec Maksymilian Kolbe, który oddał życie za współwięźnia w Auschwitz. Kiedy jeden z więźniów uciekł, 10 innych miało być wybranych na śmierć. Kiedy został wybrany pan Franciszek Gajowniczek, to wówczas ojciec Maksymilian wystąpił z szeregu i zgłosił się, aby dokonać zamiany. Ojciec Maksymilian Kolbe wiedział o tym, że wybrany pan Franciszek Gajowniczek ma żonę i dwoje dzieci. Wiedział o tym, że jako ksiądz katolicki może złożyć swoje życie w ofierze Panu Bogu, może również uratować drugiego człowieka. Franciszek Gajowniczek przeżył całą wojnę i miałem to szczęście, że spotkałem osobiście pana Franciszka. Już kiedyś, kochani, wspominałem wam o dwóch moich współbraciach, o błogosławionym ojcu Hermanie i ojcu Achillesie, którzy w czasie II wojny światowej pracowali w Pierszajach i otrzymali taką informację, że SS-mani, Niemcy, będą mścili się za to, że wioska, w której posługują, udzieliła pomocy partyzantom. Otrzymali taką informację: ojcowie, nie wychodźcie z plebanii, nic wam się nie stanie. Kiedy przyszedł dzień aresztowań, ojcowie stali w oknie i patrzyli, jak ludzie są pędzeni jak bydlęta do stodoły, w której mieli być spaleni żywcem. Pani gospodyni mówi, jeden z ojców powiedział, pasterze powinni być tam, gdzie są owce. I wyszli na zewnątrz. Zaczęli pertraktować z Niemcami. W czasie tej rozmowy byli pobici, ale w wyniku tego, że wzięli na siebie wściekłość okupantów, ludzie zostali wypuszczeni, natomiast ojcowie zostali pobici i zaprowadzeni, aby w tej stodole za tych ludzi być spalonymi żywcem. Kochani, Pan Jezus jest dobrym pasterzem. Są takie trzy stopnie zaangażowania. Jeden stopień to kiedy ktoś obserwuje, bo mógłby nie obserwować, mógłby się odwrócić i pójść sobie, ale jest w jakiś sposób zaangażowany, bo patrzy. Drugi stopień to jeżeli ktoś zaczyna coś mówić. Zostawcie go, na przykład kogoś biją, zostawcie go, nie ruszajcie, dajcie sobie spokój. I trzeci stopień zaangażowania jest wtedy, kiedy ktoś zasłania swoim ciałem, bierze na siebie razy tego, który jest agresorem i który chce ochronić ofiarę, osobę bezbronną. Taki właśnie był Pan Jezus. Wziął na siebie te wszystkie razy, te wszystkie ciosy, na które my wszyscy z powodu naszych grzechów zasłużyliśmy. On jest dobrym pasterzem. Kochani, na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.